Witajcie moi drodzy ponownie na kanale. Dzisiaj mamy prawdziwą klasykę gatunku, smaki dzieciństwa. Robimy polskiego, klasycznego kotleta mielonego. Miękkiego, soczystego, niesamowicie smakowego, z odpowiednio chrupiącą panierką. Bez udziwnień, po prostu sama klasyka z jednym małym wyjątkiem, z jednym dodatkowym składnikiem, który na pewno nie zaburzy, a wzbogaci smak naszych mielonych. Do tego dokładnie policzone, jak to na kanale. Zaczynamy. Dobrze, przedstawię Wam pokrótce składniki. Jest tego niewiele, ale jakże są one istotne. Tutaj widzicie już zmielone mięso i zmieloną bułę. To właściwie od buły zaczynam przygotowanie moich kotletów mielonych. Biorę najzwyklejszą bułkę poznańską z przedziałką, z tak zwaną dupcią. Rozdzieram na mniejsze kawałki i zalewam mlekiem. Nie musi być to sucha, czerstwa buła. Ja nie zauważyłem żadnej różnicy w smaku, kiedy użyłem suchej, a świeżej bułki. Po prostu sucha buła pochłonie Wam więcej mleka. Niech się przez chwilę moczy, a w tym czasie przygotuję mięso. Mięso na moje mielone to czterysta gramów łopatki wieprzowej oraz dwieście gramów wołowiny. Wołowiny z okolicy, łopatki również, lecz dużo chudsze, jak widzicie. Użyję tutaj makroskładników jak dla krzyżowej, zrazowej, mniej więcej dwa trzy gramy tłuszczy na sto gramów. Mięso przeszykowałem kawałki do zmielenia i teraz wyciskam kawałki bułki jak tylko mogę z mleka. Po prostu przecisnę razem z mięsem moją bułkę przez maszynkę na małych oczkach. Wy, jeśli nie macie maszynki, możecie spokojnie znaleźć miejsca, gdzie kupicie już odpowiednio zmielone mięso lub poprosić w mięsnych sklepach o zmielenie. Więc mamy już zmielone czterysta gramów łopatki wieprzowej, dwieście gramów wołowiny, jedna buła, która była wcześniej nasączona mlekiem i odciśnięta. Do tego jedna średnio większa cebula, takie mniej więcej sto dwadzieścia gramów, dwa ząbki czosnku, dwadzieścia mililitrów oliwy do przesmażenia, półtorej łyżeczki majeranku, jedno jajko oraz składnik, o którym wspomniałem na początku, musztarda. Dwie duże łyżki, takie duże, dokładnie osiemdziesiąt gramów ostrej musztardy o wyrazistym smaku. Najlepiej jakaś ostra sarepska, ja osobiście używam Dijon. Obie będą odpowiednie, używajcie właśnie takich, które mają dokładnie zmieloną gorczycę, aby nie pojawiały się ich kawałki w naszych mielonych. Nieco bułki tartej na panierkę, oczywiście do tego sól, pieprz oraz olej do smażenia. Macie teraz wszystkie składniki, czas na screenshota, możecie teraz spokojnie zrobić zakupy i zabieramy się za przygotowanie. Pierwsze co robię, to dokładnie mieszam mięso z wyciśniętą bułką. Mięso będzie miało chwilę czasu, gdy będę przesmażać cebulkę, na to, aby pochłonąć nieco wilgoci z bułki. Odstawiam na bok i biorę się za cebulę. Obieram i kroję w drobną kosteczkę. Taką jak tutaj widzicie. Czosnek obieramy i drobno szatkujemy.
Na patelnię wylewam dwadzieścia mililitrów oliwy i wrzucam moją cebulkę. Przesmażam dwie trzy minuty do zeszklenia, aż straci surowość, nabierze odpowiedniej miękkości. Dorzucam czosnek i po minucie dwóch majeranek. Mieszam wszystko razem i moja cebulka z czosnkiem, majerankiem jest gotowa. Dorzucam do mięsa jak i resztę składników, czyli jedno jajko i osiemdziesiąt gramów musztardy Dijon. Tak, wiem, jest to francuski wynalazek, ale wpasowuje się tutaj idealnie w nasze polskie mielone. Do tego łyżeczka soli i drobno zmielony pieprz dla smaku. No i co? Mieszamy teraz wszystko dokładnie razem, aż uzyskamy jednolitą masę różowego mięsa, jak widzicie z żółtą poświatą musztardy. Z całej masy mięsa robię takich osiem średnio dużych kotletów. Staram się oczywiście o to, jak to w policzonej szamie, aby były mniej więcej równe. Odmierzam mięsko, formuję kulkę, a właściwie owal, najlepiej wilgotnymi rękoma i obtaczam kotleciki w bułce tartej. Jeśli eksperymentujecie z różnymi gatunkami mięs, z innymi proporcjami mięsa chudego lub bardziej tłustego, to dobierajcie składniki tak, aby powstała na końcu masa była dosyć wilgotna, nawet mokra, aby nasze kotleciki formowało się dosyć ciężko. Tak jak tutaj widzicie, podczas obtaczania w bułce kotlety są naprawdę luźne, ale za to to Wam da gwarancję soczystości kotletów mielonych. Drodzy widzowie, jest jeszcze jedna rzecz, którą wykonuję przed smażeniem. Delikatnie na powierzchni nacinam kratkę na moich kotletach, tym samym zapobiegam pękaniu chrupkiej skórki. No to co, patelnia, olej w takiej ilości, aby kotlecik był zanurzony od jednej trzeciej mniej więcej do połowy. Pamiętajcie, że olej musi być odpowiednio nagrzany wcześniej. Sprawdzam to kawałeczkiem bułki tartej, jeśli widzę pęcherzyki powietrza, jest już ok. Wykładam kotleciki i na średnio mocnym ogniu smażę je mniej więcej cztery pięć minut z jednej strony. Pamiętajcie, że kotlety muszą się całkiem porządnie smażyć. Nie możecie ich spalić przez te cztery pięć minut, dlatego nie na maksa oraz nie mogą być zanurzone w oleju na patelni, na której nic się nie dzieje. Musicie znaleźć ten złoty środek. Ja obrabiam tak jak tutaj widzicie. W taki sposób uzyskuję chrupką, przypieczoną powierzchnię, skorupkę i wilgotny, miękki, pulchny środek kotlecika. Po obróceniu na drugą stronę smażę trzy cztery minuty, czyli skróciłem ten czas z pierwszej strony o minutę. Jak widzicie, mamy rewelacyjnie przypieczoną skorupkę z widoczną kratką, a kotlecik bez pęknięć. Okej, kotleciki gotowe. Ja wykładam swoje na ręcznik papierowy, aby odsączyć nadmiar oleju. Oczywiście na dole w opisie macie dokładnie policzone wszystko, ile taki jeden kotlecik oleju wypija w czasie swojego smażenia. I jeśli tylko macie możliwość, zaraz po smażeniu przykrywamy kotlety na cztery pięć minut miską. Uwierzcie mi, są to ciężkie cztery pięć minut, kiedy musimy czekać, zanim spróbujemy nasze kotleciki. Zobaczcie, tak się prezentują naprawdę bardzo dobrze. Przekroję jeden, aby Wam pokazać, co uzyskujemy w środku.
Zobaczcie, idealna soczystość, miękkość, puszystość, a z wierzchu chrupka skórka. Niestety nie jestem Wam w stanie oddać smaku tego, co dzieje się w moich ustach po spróbowaniu takiego mielonego. Jedyne, co Wam pozostanie, to wypróbować. Macie wszystko przedstawione krok po kroku, dokładne składniki, aby zrobić idealnego, polskiego, klasycznego mielonego. A makroskładniki i kalorie na jednego takiego kotleta są teraz przed Wami. Piszcie, jak wyszło, łapa w górę. My widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, cześć.